Kategorię wiekową. Dziewczynka ma lat pięć, ale jak powiedziała mi w kulisie, sześć, już prawie sześć. Podkreśliła to. Przyjechała z Sieradza. Oto przed Państwem Magdalena Wasylik. Wszyscy widzą, czy ostatni rzęd? Tak, tak, tak. Jak oczywiście Państwo widzą, Magda to jeszcze panna. Mówię oczywiście o znaku zodiaku. Tak, i to N i N w dodatku. Brawa, brawa dla Magdy. A jaką piosenkę zaśpiewasz?
Przetańczyć z tobą chcę całą noc.
Naprawdę?
Tak.
Proszę bardzo. Zamieniamy się.
Na nas gapią się, no i co? Już każdy o tym wie, że ty też kochasz mnie. Więc wszystkim na złość przetańczmy tę noc, bo życie tak krótkie.
Tak wyglądały początki kariery wokalnej Magdy Wasylik.
Przetańczyć z tobą chcę całą noc i nie opuszczę cię już na krok. Czekałam jak we śnie, abyś ty objął mnie.
Od tamtej pory Magda wygrała wiele ogólnopolskich konkursów i festiwali piosenki. Wystąpiła na deskach Teatru Muzycznego Roma w musicalu Akademia Pana Kleksa.
Niech na nas gapią się, no i co?
Największym przeżyciem było dla mnie występowanie na deskach Teatru Roma, bo, yy, no bo to jest naprawdę bardzo duży sukces. Też było bardzo wielu, wiele dzieci, które yy, startowały w castingach. Yy, no i yy, duży, duży sukces, że się dostałam do, do spektaklu i grałam jedną z głównych ról. No i dzięki teatrowi wszystko się tak właściwie zaczęło. Dzięki teatrowi y, doszedł dubbing, y, zaczęłam dubbingować wiele bajek, między innymi do Leniuchowa Stefanii, do Dora, y, do Dora Poznaje Świat, taka bajeczka. Y, też dubbinguję główną rolę Dorę. Świnka Peppa, także, także no, fa, fajny, y, fajne przeżycie, fajne przeżycie, że dzięki teatrowi mogę też w takich bajkach brać udział.
Młoda artystka musi pogodzić naukę w trzeciej klasie publicznego gimnazjum gminy Sieradz z wieloma zajęciami. Śpiewa w zespole Seven pod opieką Jarosława Miłka, tańczy w zespole tańca nowoczesnego Arabeska w Miejskim Domu Kultury w Zduńskiej Woli. Cała Polska poznała Magdę dzięki występowi w polsatowskim show muzycznym Must Be The Music Tylko muzyka. Zakwalifikowała się do półfinału.
Bardziej zauważani przez jurorów są y, ludzie, którzy piszą własne piosenki i, i teksty i wszystko mają swoje.
Magda marzy, by kiedyś pisać własne piosenki i nagrać płytę. Na razie szuka własnej drogi muzycznej. Jej największym atutem jest piękny głos. Można było go posłuchać w Sieradzkim Centrum Kultury. Okazało się, że Magda przed występem miała większą tremę niż przed występami w telewizji.
Jest to dla mnie duże przeżycie, jest to dla mnie trema, stres. No, bardzo się stresuję przed wyjściem, przed właściwie swoją publiczność, żeby ich nie zawieść, żeby dobrze wypaść no, przed nimi. I no, chciałabym bardzo, żeby po prostu zagłosowali na mnie.
Półfinałowy odcinek Must Be The Music w Polsacie o godzinie dwudziestej w sobotę dwudziestego trzeciego kwietnia.
Knock, knock, knocking on heaven's door. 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 Mama put my guns in the ground.